Pamiętacie nasz magiczny kubek? Pojawiła się jego nowa wersja. Po wlaniu ciepłej wody pojawia się magiczny wzór nowych Wojanowic. W tym kubku wasz ciepły napój będzie znacznie lepiej smakował. Kubek już jest dostępny na Wojan Shop. Sprawdzajcie, pierwsza linia w opisie. Patrzcie widzowie, to jest moja wysepka i mogę ją rozbudowywać chodząc naokoło. Dzięki temu moja wysepka stała się w tym momencie większa. Ale ze mną jest Ptyś i Gacek, którzy będą ze mną rywalizować na największą wyspę świata. Chodźcie to.
Przegrasz to i to z nami, przegrasz z nami!
Co smażesz?
Nie macie szans, Gacek teraz się... A, nie, nie, nie.
O!
<laughs>
O mega.
Dobra, chłopaki, musimy ze sobą walczyć, ale czekajcie, czekajcie, czemu wy macie takie duże wyspy?
Tak, bo ja jestem przepotężny, patrzcie na to widzowie, przejmuję największy właśnie w tym momencie teren, tylko oni nie mogą mi przeszkodzić.
A!
Już prawie, już prawie, tak, patrzcie na to!
Nie!
O
Co
Gacek!
tak! Ha, i co?
Dobra, uciekaj stąd, Gacek, nie podejdziesz tutaj do mnie, patrzcie tylko na to!
O.
A!
O, i patrzcie, teraz widzowie, mam największy teren z nich.
Zamzamy.
Mam piętnaście procent mapy, a moim celem to całe sto procent, żeby przejąć również ich ziemię. I mam nadzieję, że nam się to uda, słuchajcie, już jesteśmy... O, patrzcie, ile już nam się udało.
Uhuhu!
O, tak.
To i to chyba tutaj przegrasz ze mną, zobacz co ja teraz robię, haha!
O, tego ci idę, ci idę cię pokonać, uwaga!
Nie, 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 nie!
No, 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 co
Co?
Ale fart, ale fart, ale
wydali?
Jak ja cię nie, jak ja cię...
fart!
Nie, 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 nie.
A, a, a. Dobra, koniec, wygram to, wygram to!
Chodź to, chodź to.
Nie! Co ty robisz w ogóle?
Co wydali?
Chodź to, chodź to, zaraz cię rozwalę, tak, tego, tak, pokonałem
Nie, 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 nie!
<laughs> Co wydali?
cię! Nie ma wchodzenia na moje tereny, nie ma wchodzenia na
<laughs>
No nie!
moje tereny.
I teraz padłem, jestem na górze!
Ha, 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 ha.
Zamu zapatuza.
No i zostałem sam z Gackiem, a z tego co widzę, Gacek też ma całkiem duże tereny, które właśnie w tym momencie będę chciał przejmować. I tak póki co mam więcej od ciebie, Gacek. <laughs>
Co wydali?
Gacek, musisz się, musisz się spiąć, zostało bardzo mało czasu, masz dwadzieścia sekund!
Patrzcie, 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 teraz muszę, teraz muszę rozwalić Gacka, patrzcie na to, patrzcie na to, o cię, o cię.
Co wydali?
Dobrze, Gacek, pięć procent tylko!
Więcej, więcej ci zabieram, patrzcie na to, patrzcie na to!
Dawaj, Gacuś! Nie!
Aaaa!
Co patu?
Woohoo! Ale zabrałem całej mapy, ale widzowie, to jest dopiero początek, bo będę chciał zabrać całe sto procent mapy. A teraz gigantyczny Tojtek to... Wow!
Ale Sigma, ty tak umiesz tańczyć w prawdziwym życiu?
Ej! Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, ej, Sigma, Sigma boy, to jest dopiero taniec, połamaniec, ale
Jaki patu? <laughs>
Dobra.
Mana, mana, mana.
zaczynamy drugą rundę i teraz was rozwalę na pewno jeszcze raz, o ty.
O, o, dobra, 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 dobra. Lecimy, lecimy!
O, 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 <laughs> ha, ha, ha!
No co ty? Ty, ty jesteś taki dobry w tą grę, serio?
Co wydali?
Tak, jestem najlepszy, ale widzowie, chcę zrobić coś zakazanego, patrzcie na to. A gdybym tak okrążył całą wyspę naokoło, może oni by mnie w ten sposób nie zauważyli, a ja bym mógł zdobyć sto procent mapy za pierwszym razem. Spróbujmy to zrobić. Eee, co, jak tam wam idzie? <laughs>
A bardzo dobrze, walczę, walczę właśnie z Gackiem.
Zawadzidzo.
Gacek, co ty wyrabiasz?
Co wy robicie?
Jamy, jamy.
Nie, to jest jakaś masakra, ale wam słabo idzie.
O!
Zamapa.
<laughs> Ja, ja póki co mam póki co mało procent, wy macie więcej ode mnie, więc nie musicie mnie chyba atakować, wiecie?
Uhu! No tak, ja walczę z Gackiem, walczę z
Wow, sibudi.
Nie,
O,
Gackiem.
nie, nie atakujcie mnie, bo ja jestem po kompletnie drugiej stronie.
to pociągu.
I tutaj nie opłaca się mnie atakować, wiecie? Nie opłaca się.
Gacek, co ty robisz?
Oh my god, dobra, patrzcie na to, widzowie.
Gacek!
Patrzcie na to, będzie sto procent mapy. Już jestem tak blisko, już jestem tak blisko.
Nie no, Gacek!
Oh my god, zaraz będzie koniec. Czekaj, jeszcze tutaj. Okej, i teraz patrz to, patrz to, teraz tutaj.
O, Gacek, oddałem mi teren!
E, dobra, e, Tycho i Gacek, mam dla was pewną rzecz do oświadczenia.
A ty co to i to?
Jeśli nadepnę w tym momencie na ten pomarańczowy blok, to będzie po was.
No?
Wiecie o tym?
Co? Nie, dobra, ty nas nie troluj to i to, bo to nie ma szans, coś takiego nie istnieje.
Ej. Gacek, nie próbuj tego robić! Gacek, nie próbuj tego robić!
Co to, co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Co wy w ogóle wyrabiacie?
A nie! Ptyś zginął, ale teraz Gacek, pomszczę ptysia, patrz na to! Po!
Wow!
Wow!
Jak to wygląda?
Cała mapa została zmieniona i Wojan królem! Tak, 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 tak. <laughs> I w ten sposób udało mi się po raz kolejny wygrać. Siemano kolano, Wojano! <laughs> Ho, ho, czy to nie jest piękne?
A, nie.
Dobra.
Nie no to i to, powiem ci tylko tyle, że teraz nie masz z nami najmniejszych szans!
No co ty gadasz w ogóle? A, ty, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu!
O, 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 nie! Nie, dobra, dobra, spadaj!
Pierwsze co będę chciał, to zjeść ciebie, zjeść ciebie.
Nie, nie, nie możesz mnie obkrążyć, nie możesz mnie obkrążyć!
Tak, tak, tak!
Nie! To jest nie...
Tak! Tak!
Ej, co to jest?
Tak!
To jest niemożliwe!
Nie! Nie! Chodź tu, chodź tu.
Dobra, dobra, dobra. Nie! Dedłem! No kurde, no tak szybko!
Ej! Gacek, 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 co ty robisz? Gacek! Nie! Czekaj. Jak? Ej, nie rozwaliłeś mnie! Yes! Nie rozwaliłeś mnie, byłem o włos od śmierci! <laughs>
Co wy wyrabiacie?
Nie ma szans, Gacek, nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. A, a, mniam, mniam! Gacek, chodź tu. Chodź tu. A!
Ej, dobrze! Ej, dobra!
<laughs>
To było takie mocne!
Sigma, Sigma boy, Sigma boy! Patrzcie, jaki gigantyczny wojan tutaj Sigma boy tańczy! Wow! Ale ty, jakie ruchy!
Sigma!
Ej! Dlaczego w ogóle cały czas jestem tutaj i tutaj jest ogromny wojan? Ty, czy ja mogę na niego wejść? Patrzcie na to. Ej, on mnie kopnął! Ała, ej, dobra.
Eee.
Chodźcie to, chodźcie to, chodźcie to, chodźcie to.
O, dobra, no zobaczymy, zobaczymy. O, no co ty robisz? Ej, to bo ty masz jakieś taktyki okropne.
<laughs>
Dobra, to i to, to i to, to i to, to i to. Dawaj mi swój teren.
Ej, co się stało?
No dobra.
O, dobra.
O, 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 o. No, jak ty to? Dawaj, Gacka.
O?
Gacek!
Nie!
Gacek!
Nie!
Dawaj to!
Milimetr! Milimetr! Nie!
Gacka!
Nie!
Jest!
Respawn! Respawn!
Tojtinio, przegrałeś!
Nie! Rozwalili mnie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. O tak, dobra, jestem na samym końcu.
O tak, patrz to!
O nie, ja już nie żyję, nie możecie mnie, już zginąłem, nie ma mnie w grze.
Dedłem, kurde!
Jestem już tylko zwykłym duchem. Gacek wygrał.
Ej, Gacek, ej lol! Co jest? Masz jakiegoś laga, Gacek, bo cały czas grasz!
Co? Dlaczego cały czas grasz? Dobra, spróbuj zdobyć sto procent mapy w takim razie, Gacek.
sto procent.
sto procent, tak, uda ci się.
Trzy, cztery, pięć,
<laughs> A my...
Gacek!
sześć,
Dobra, a my widzowie w tym czasie zrobimy sto procent całej mapy.
siedem, osiem,
Gacek tego nawet nie zauważy, bo myśli, że my jesteśmy martwi. Patrzcie na to, jak nam idzie, ale jesteśmy dobrzy. Da Gacek, jak ci idzie? Kończysz?
dziewięć,
Dziewięć. Okej, Gacek. To przygotuj się na trzy, dwa, jeden.
dziesięć,
Zrobimy śmierć. trzy, dwa, jeden.
sześć.
BOOM!
Co jest? Jak to się stało?
<laughs> Ja się zrespiłem, a wy nawet o tym nie wiedzieliście! Ej, co ty masz za... Co ty masz za deskorolkę tutaj?
Masz komputer?
Wiesz co, ja sobie taką wziąłem, ale wiesz co, ona chyba nic nie daje.
Ej, a ja chcę to.
Ja myślałem, że to mogę na niej jeździć.
O, dobra. O, wow, jakie niebieskie skrzydła! Wojan Team! Pa, pa, pa.
Wow!
Wow.
Siema, ptycho.
Nie, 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 nie! O, już myślałem, że coś mi zrobisz normalnie.
Yes, yes, yes.
Yes, skibidi, yes, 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 skibidi toilet goni mnie!
Nie! Jak ty to zrobiłeś, ptycho?
Dobra, to i to, to i to, ty uważaj lepiej, bo ty już nie jesteś takim sigmą w tej grze.
Ej, co? A! Ja cię kręcę prawie w sekundę w niego Gacek rozwalił.
To...
Gacek!
Ej, Gacek, co ty tu ro- co, co i to?
Gacek?
No, no, no.
Gacek? Gacek? Nie!
No, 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 no.
Nie wytrzymał!
Gacek, łatwo, łatwo z nim!
Gacek, ty jesteś jakaś Sigma boy! O, dobra. Jestem na samym końcu, no nie wytrzymam, trzymaj mnie, bo nie wytrzymam, trzymaj mnie, bo nie wytrzymam.
Spadaj, Gacek, stąd! O nie! Wszedłem!
Co się stało? Ej, ptycho, ptycho zginął. E.
Nie, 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 tak być nie może, tak być nie może.
E, ja tu nic nie robię, Gacek, ja sobie tylko tak chodzę, wiesz?
O, jestem, ej, co?
Ej! What? Patrz to, patrz to, czekaj, co?
What? No, ej! Oddajesz mi trzydzieści dziewięć robuxów natychmiastowo! Co to było w ogóle?
Rozwaliłem go w sekundę po zrespieniu się, nie wytrzymam.
No, what?
Dobra, zresp się jeszcze raz, zobaczymy gdzie będziesz. A nie, ty tam jesteś.
No już nie zrespię, bo już dedłem.
A już nie masz, już masz limit.
Już mam limit, no.
A ty, a ty, a ty, a ty, a ty, a ty, a ty.
A, ej, dobra, ale Gacek ciebie niszczy to i to. Gacek z tobą wygrywa, pato!
Nie. Nie, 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 nie. Nie.
Co jest ty?
Nie. Nie!
A, Gacek!
Jest! Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy. Gdzie jest Sigma Boy? Mam nadzieję, że tutaj gdzieś będzie Sigma Boy. Czy tańczy?
O, la la!
What? Z tymi, patrz! Na górę! Na górę patrz! Jest Sigma Boy na górze!
Co jest ty?
Ze skrzydłami.
To masz skrzydła!
O, ale piękne skrzydła.
Ale kozak!
Sigma, Sigma Boy! Ej, ptyś! Oddawaj Sigma Boy. Oddawaj Sigma...
E, nie, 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 Sigma, Sigma, to jest.
O ty. Oddawaj mój kolor.
Nie, nie, masz.
Oddawaj mój kolor, to jest mój kolor, to jest mój kolor!
Dobra, to jest po prostu jakieś niepojęte. Nie, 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 nie. Dobra.
Ja cię kręcę cię!
Dobra, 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 dobra. Biegnę, biegnę.
Ej, co, a co on ma za jakiegoś tutaj...
Dawaj dla Gacka, Gacek jest za mocny.
Jakiegoś robaka ma tu Gacek? Dobra, dawaj.
Co to jest za...
Dawaj Gacka, dawaj Gacka.
Gacek, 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 Gacek. Gacek, Gacek, Gacek.
O. O.
Dobra.
O.
Masz Gacek, masz Gacek, masz Gacek, masz Gacek.
A.
Dobra.
A. A! Co?
Nie, nie udało ci się to i to!
A, co? Nie, niemożliwe, niemożliwe.
Dobra, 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 dobra. O, o!
Czekaj, co?
No co wy robicie?
Jak to dalej? Nie! Ja już was prawie mam!
Co to ma być? No dedłem!
<laughs> Dwóch naraz, dwóch naraz!
No czemu ja tak dedam szybko w tej grze?
<laughs> Bobo, jesteś słab! Ej, co?
Nie, no nie, to jest niesamowite, no.
Gacek się zrespił, on dalej walczy! A ty, ptyś, przegrałeś.
No dobra, no.
Przegrałeś, bo się bałeś. Przegrałeś, bo się bałeś. Ptyś, ty to przegrałeś. Przegrałeś, bo się bałeś. O, dobra.
No dobra, dobra, no.
No nie, Gacek, nie mogę wrócić. Chyba coś mi się stało. A, żartowałem! A! Nie!
Uuu.
Nie! Nie! Ja co?
Gacek, przegrywasz!
Przeżyłem! Co? Nie! Nie! <laughs> Zginąłem!
No i to chyba przegrałeś i Gacek wygrał.
Miau, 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 miau. Ej! Sigma Gacek! Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma, Sigma boys.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.